Co tu się dzieje? Czarny kot u nas na balkonie. A ty co tu robisz?
Przed chwilą podniosłem ławkę i taki duży krab wybiegł, a tu taki mały idzie. A co, ten się nie boi, tak? Slow-mo można było mu zrobić. Zobaczcie, te rybki się łowi tutaj i je się na patelni obsmaża z jednej i z drugiej strony i to będzie taki chips. Super.
2, 3 minute, 10.
2-3 minuty. Tak. A co to za rybki są? To są sardynki? Sardynien? Co to za rybki?
Gavuni.
Gawrony.
Gavuni, da.
Gawrony. <laughs> Zobaczcie, jak pan tu łowi. Ale super. <laughs>
Wiecie, co w nocy się działo, że była ulewa i nagrywaliśmy? No i powiedz.
Tak. W nocy, druga w nocy, ulewa, my wychodzimy i mama mówi, zrobię nagranie, shorta zrobię. I mama bierze tak aparat, nie? Zobaczcie, jak leje w Chorwacji. A oberwanie chmury leje, po prostu leje, nie? Patrzcie, jak tutaj leje, leje, tak zobaczcie tego, nie?
Chowałam się tam pod drzewo, bo zapomniałam, że tu się kończy dach.
Idzie z telefonem, nie? I tak leje, tu odtąd leje, nie?
Cała byłam mokrusieńka.
Patrzcie, jak w Chorwacji pada, nie? I tak idzie tu, leje, nie? Ja myślę, nie czuję, że pada, nie? Leje.
<laughs> Pod drzewo.
Żebym wiedział, że taka akcja będzie, to bym nagrywał.
No.
Normalnie.
A ja byłam zaspana, nie?
A tu się skończył już ten balkon i tam lało normalnie.
To była druga w nocy. <laughs> Pokażę wam teraz ten filmik, jak to było oberwanie chmury. Proszę Państwa, druga w nocy w Chorwacji. Proszę, co się dzieje? Rzeka płynie ulicą. 4 najbliższe dni ma tak padać.
Trzeba iść popływać.
Piotrek, oszalałeś?
Nie utopcie.
Kto idzie z nim? <laughs> Wariat. Proszę Państwa, drugi odważny. Jestem w szoku. Wow. <laughs> Drugi odważny.
Pływają. Nuka w szoku. Proszę, trzeci odważny.
Kapcie zostały.
Aj, pada mi na głowę.
No. O, ale
Ślisko. <laughs>
No.
Nuka, co oni wyprawiają? Ciepła? Zimna.
Su trochę.
Chciałam zadać ci pytanie.
Komu?
Chciałam zadać ci pytanie, jak woda.
Zimno.
Uhu. Herkules.
Siema.
Jak woda?
Siema, wypas.
Gdzie wy byliście?
Pływać. Kupaju. Jak to Chorwaci mówią, my rano kupają.
Mhm. Ale fajnie było?
Ale wypas. Super.
No to super.
Szybciej filmić.
Dobra. Zobaczcie, jak mówiliśmy na innych odcinkach, że ma być rodzinka 5+1, to tutaj w Chorwacji szykuje się rodzinka 4+2. Ten kolega nie daje nam spokoju. Wie, że mamy psa, a jednak tutaj siedzi, patrzcie, o, i myje się jeszcze na krześle. Ty nie masz domu? Ty chcesz jechać z nami, tak? Spodobało ci się, tak? A chcesz pokazać, jaki ty czyścioch jesteś, tak? Tak, czyścisz się, no świetnie. A nie ma innych rodzin? Akurat nas sobie upatrzyłeś.
Podoba ci się u nas?
Daj mu ulotkę.
<laughs> Zareklamujesz rodzinkę? Chcesz?
Tak. Będzie reklam.
Chcesz?
Nasz kanał.
Zareklamujesz?
Tu. Tu masz nasz kanał, o. Tak. Tak, z drugiej strony masz ten, że sobie zeskanujesz, popatrz, tutaj. Tutaj. Tutaj sobie zeskanuj. O. Tak, tak.
Tak!
Tak, jak zeskanujesz, to będziesz miał.
Dobrze! Proszę.
U nas?
Proszę Państwa, godzina 10, ruszamy. Hałas z boku sąsiadów, coś się dzieje. Szkło leci. <laughs> Czarny kot dzisiaj tutaj był.
Muszla się zbiła.
Jaka muszla? Klozetowa?
Tak.
Co ty gadasz?
No masz, zobacz.
Ojej.
Zobaczcie, przed chwilą taki huk i zbiła się muszla klozetowa.
Dokładnie jest za 10 dziesiąta. Jedziemy jeszcze tutaj oddać klucze. Ale pogoda, nie? <laughs> Ale chłopaki się kąpali dzisiaj.
Tak.
I proszę, namiary tutaj w to miejsce piękne. Jedziemy teraz w drugą stronę, bo chcemy sprawdzić, czy da się tędy wyjechać. Specjalnie dla Was to robimy.
Tak, bo moglibyśmy na skróty.
Patrzcie, jakie ryzyko. Ale nie chcemy się już kąpać. Już Piotrek nie.
No ja bym jeszcze pokąpał się tym.
Ale nie autem. Nie.
Nie, autem nie.
No, też tak myślę, że nie. Także proszę mi tutaj uważać. O, pan łowi ryby, ale patrzcie, kurtki mają, widzicie?
To te specjalne ryby pan łowi.
Długi rękaw. No, ile wętek. Ciekawe, czy coś złowił już. Sobę, Zimmer, tu wszędzie są pokoje.
Tak, sporo tego jest.
A to chyba ta druga restauracja czy coś.
A może to jest taka mała konoba?
O, rzecz klitka.
Uważaj, bo tu tak krawężniki.
No widzę.
Ale pogoda, nie? Zobaczymy, gdzie my zajedziemy. Uuu.
O.
Przez tunel, ale nie dingacz.
Przez tunel, przez pola, przez las.
I teraz turbo.
Ło.
Aż się światła zapaliły. <laughs> Chorwacka flaga. No, ciekawe, czy wejdziemy na główną. Czy będziemy musieli zawracać.
Max coś tam ustawił.
Testujemy.
Jeszcze nie, bo nie ma netu.
A, to
A, czyli jedziemy tak w ciemno.
czyli jedziemy, bo jedziemy.
Nie, ale tutaj dobrze.
Coś jest!
Jest.
Jest! Widzicie? To tędy jest jakby lepsza droga. Tylko że no jak są ludzie w dzień, no to ciężko.
No ja tak myślałem, że właśnie w tą wszyscy wyjeżdżają.
Mhm. Także jesteśmy.
Ale wiew.
Nie ma tej mijanki. Pięknie.
Co widać od góry.
To będziesz miał fotkę. Uwaga! Wyjazdowa. Wyjeżdżamy. Tak. No to proszę Państwa, ruszamy. Dokładnie 9:54. Czas start.
Jak tam ekipa z tyłu?
Fajnie, wypas.
Dobrze.
Zmęczeni już.
Zmęczenie czym?
Słabo się spało.
Aha.
Pływaniem.
Pływaniem porannym.
Ta.
W deszczu. Ale fajnie.
Ale fajnie było.
Ta. Fajnie się pływało, bo nie było fal.
Mhm.
Mark zauważył, że bez butów inaczej się pływa.
Lepiej?
Chyba tak.
Tak.
Mi się gorzej pływało.
Tak?
Ta.
Dlaczego? Bo nie mogłeś stanąć?
Nie, niewygodne uczucie było w nogach. Może też zimna woda była, ale nie wiem.
Bo przechodzi między palcami woda.
Aha.
A co teraz powiedziałeś?
Że przechodzi woda między palcami i one się tak rozszerzają jak przy tym.
Nie wiem, jakby lód miał na nogach, tak.
To tak jak tato ostatnio na twarzy.
Takie kostki jakby miał na nogach.
No jak coś na tę klimatyzację ustawia mi na twarz i ja mam tak spać i tylko...
Żartował sobie, że rano zeskrobywał lód z twarzy, bo klima chodziło.
No tak, no...
No dobrze, to jakieś 15 godzin przed nami?
No.
Tak.
Tak mniej więcej.
Minimum.
Minimum.
Z przerwami. Także jedziemy prosto do domu. Tak postanowiliśmy. Ponieważ jak widzicie pada deszcz. I wjeżdżamy na autostradę. Pani nas tu poinformowała, że droga płatna. Wiemy, wiemy. Tak to wygląda. Do tunelu będziemy wjeżdżać.
O.
U.
Wielką górę przejeżdżać.
Tutaj już ptak siedzi, mewa, pilnuje na latarni.
Mieliśmy nagrać.
Jeszcze będzie okazja.
300 metrów.
Uwaga. O.
No będą wstrzymywać oddech.
3, 2, medak.
Nie, ty nie, Piotrek, ty się nie bawisz. Ty się nie bawisz. No. Nie oddychają. Zwariowali. Już jest światełko w tunelu. Nie dają rady. Nie, to z tyłu lajtowo.
Na raz.
Ja też.
Wariat.
Aleks się zablokował, trzyma dalej.
Nie, nie.
<laughs>
Hey, desire, burning like a fire. What you gonna do when it crumbles down? Watch it get higher, down to the wire. Will you let it burn till we almost drown?
Póki co nie ma korków.
Higher, goodbye, honey, where do we lie?
Okaże się, czy takiego farta będziemy mieć do końca naszej trasy.
Where you're headed, am I going there too? I don't wanna ask why, wanna give this a try with you. And if you wanna go, I'll follow. I won't let you go alone. 'Cause it's a big pill to swallow, but you won't do it on your own. And if you wanna go, I'll follow. I won't let you go alone. I don't care what happens now, where we go, how far and how. If you wanna go, I'll follow.